Lech Poznań już oficjalnie jest w kolejnej fazie eliminacji do Ligi Mistrzów. Czy po 9 latach w końcu zobaczymy polską drużynę właśnie w lidze dla najlepszych zespołów w Europie? Nie wiem, choć się domyślam, ale w dzisiejszym odcinku zobaczymy, jakby to było na modzie oczywiście na przyszły sezon. Nie wiem, czy drużyny się wszystkie zgadzają, bo jeszcze są oczywiście eliminacje, ale to nie broni nam oczywiście sobie wziąć patronatu nad Lechem Poznań, no i zobaczyć, jak drużyna z Poznania sobie w Lidze Mistrzów poradziła, czy wyszłaby z fazy ligowej i tak dalej, i tak dalej, a szanse według mnie wcale nie są takie małe. A jeżeli takie filmy Wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz możecie zostawić podbicie pod tym filmem, bo to zawsze zwiększa zasięg filmu. A my jesteśmy już oczywiście w karierze, nie wiem, czy generalnie stroje są zaktualizowane, zobaczmy sobie, jak wyglądają także składy. Tak wyglądają, więc chyba zawodnicy są dosyć świeży, nie ma chyba tej gumnego na pewno z tych zawodników, tak, reszta to nie wiem, no bo aż tak bardzo się na jednak Ekstraklasie, a tym bardziej na Lechu Poznań nie znam, ale oczywiście klub szanuje. Więc pierwszy mecz jest to Borussia Dortmund kontra Lech Poznań, więc obstawiam, że Robert Lewandowski na pewno z zaciekawieniem będzie mecz oglądać i w pierwszym meczu Borussia ledwo, ledwo, ale wygrywa. Guirassy, Joel, Guirassy, Sousa oraz Gross z bramkami, no więc w pierwszym meczu dla Lecha wygrać się nie udaje, szkoda, ale jest jeszcze 7 prób w tej symulacji, więc może się w końcu udać. Teraz Tottenham kontra Lech Poznań, no tutaj jest szansa według mnie, żeby wygrać. Niestety nie tym razem, Van de Ven, Solanke, Johnson, Sousa oraz Heung-min Son, no więc niestety tutaj jest już duża, duża weryfikacja, no ale wiemy, Tottenham w końcu Ligę Europy wygrał, ale no nie szło im tak dobrze w zeszłym sezonie. No i tutaj widzę tą szansę, mecz ze Slavią Praga. Oni są niżej od nas w lidze i wygrywamy Wallmark z bramką, więc są pierwsze 3 punkty, więc na 3 mecze Lech Poznań wygrywa aż 2, więc to może jak najbardziej oczywiście cieszyć. I teraz mecz z Atletico Madryt. No Atletico Madryt, jak widzimy, na drugim miejscu w Lidze Mistrzów, więc tutaj wygrać może być piekielnie ciężko, ale Lech Poznań pokonuje Atletico Madryt. Sousa znowu z bramką, więc na razie chyba 4 mecze, 2 wygrane i 2 porażki, więc to jest naprawdę wynik już bardzo dobry. No i Benfica Lizbona kontra Lech Poznań. Lech Poznań już na 21 miejscu, więc wyżej niż Benfica Lizbona. I czy klub z Portugalii uda się pokonać? No niestety Barreiro, Sousa, Aktürkoğlu, Ishak oraz Pavlidis z bramkami. No i tutaj Lech Poznań musi uznać wyższość ekipy z Portugalii. A następną ekipą jest ekipa z Niemiec. Bayern Monachium, no to już jest drużyna naprawdę o wiele lepsza od Lecha Poznań, więc tutaj się boję tego wyniku, ale jest remis. Nie wiem jakim cudem Ishak, Musiala, Harry Kane oraz Ishak, więc no remis z Bayernem Monachium i tutaj nie wyjść z takiej grupy to będzie naprawdę już lekki wstyd, ale no, znaczy z grupy, z ligi nie awansować, chociaż do tych playoffów to będzie wstyd. Ale zobaczmy pierw mecz z Celticiem. Celtic jest o jedno miejsce wyżej niż Lech Poznań. To nie jest jakaś mocna drużyna, więc może się udać. No jest remis, Conor McGregor, Isak, Ali pomagali oraz Dyson. Jak coś, to wiem, że To nie jest Conor McGregor. Conor McGregor był oczywiście koszykarzem, a nie piłkarzem, więc wiem, jak jest. No i teraz Ferencváros kontra Lech Poznań. Tutaj 36 miejsce, więc chyba ostatnie kontra Lech Poznań na 23. I porażka 3-0. Varga, Cirkowicz oraz Ben Rochmacher, nie wiem, kto to jest, więc to tutaj Lech. Tak, będziemy grali playoffy z Atletico Madryt, więc tak nam wylosowało, które zajęliśmy miejsce 24. Dwie wygrane, dwa remisy, 4 porażki, w sumie łącznie 8 punktów i trafiamy na Lech, na Atletico Madryt od razu. No to może być ciężkie. Nie wiem, czy wcześniej wygraliśmy z Atletico, bo już nie pamiętam. No ale co, no może tutaj trzeba liczyć na cud, że w pierwszym meczu na przykład wygramy 1-0. 3-1 w pierwszym meczu Hotić, Ali, Ishak oraz Julian Alvarez. Więc jakaś zaliczka jest dwubramkowa. No zobaczymy, czy na stadionie Atletico Madryt też się uda wygrać, albo chociaż utrzymać tą zaliczkę, więc chwila prawdy. I Lech pokonuje Atletico w dwumeczu 2-1. Ali oraz Wallmark, tutaj Sorloth z bramką, więc 2-5 Lech pokonuje Atletico i gramy dalej. Więc no tego się nie spodziewałem i zobaczcie, na kogo Lech by tutaj trafił. No Paris Saint-Germain od razu, no bo jakby inaczej. No wątpię, że z PSG się już uda wygrać. To już jest za duży chyba kaliber. W pierwszym meczu porażka 2-0, Desire Doué oraz Vitinha. No i zobaczymy, czy Lechowi uda się odrobić dwubramkową stratę w dwumeczu i wygrać oczywiście. No może być ciężko, tym bardziej, że mecz rozgrywany na Parc des Princes, więc chwila prawdy. No 3-1, jedna bramka jest, Kwaraszkelia do tego, Kwaraszkelia oraz Ousmane Dembele. No więc wyjście oczywiście udało, w playoffach z Atletico Madryt udało się wygrać, więc to już jest naprawdę bardzo duże, bardzo duże osiągnięcie, jakby na to nie patrzeć. Tutaj wcześniej było, jak to mówiłem, miejsce 24, więc no wydaje mi się, że w następnej symulacji może być lepiej, więc zaraz się niej zobaczymy, no i zobaczymy, czy tam Lech Poznań zajmie wyższe miejsce. No a więc zaczynam od pierwszego meczu, a pierwszy mecz drugiej symulacji jest z Arsenalem, no więc tutaj ciężko jednoznacznie stwierdzić, jak to może wyglądać, ale jest remis, Saka nie trafia karnego, Wallmark oraz Odegaard z bramkami. No więc zaczynamy naprawdę z wysokiego C. Wcześniej mieliśmy 8 punktów przez 8 meczy, więc tak naprawdę punkt na mecz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. No i Lech Poznań kontra Atletico Bilbao. No więc tutaj mecz jest na pewno z kategorii tych cięższych. No i niestety przegrany Nico Williams prawdopodobnie, Berenguer, Wallmark, Guruzeta oraz Ishak. Nie wiem, czy to Nico Williams, czy Inaki Williams, no ale mimo to i tak, no niestety Lech przegrywa w tej symulacji. Drugi mecz. No i teraz Ajax Amsterdam kontra Lech Poznań. No może tutaj lepiej to będzie wyglądało. 2-1 wygrywa Ajax, Weghorst, Sousa, Götze oraz Ali z czerwoną kartką od nas, więc to grają bez jednego zawodnika z podstawowej drużyny w następnym meczu. Więc to na razie jeden punkt na 3 mecze i mecz z Eintrachtem Frankfurt. To może tutaj się znajdzie ten jeden moment, kiedy zdobędziemy pierwsze 3 punkty. Brown, Haibi, Jagiełło, Uzun oraz Haibi. No więc Może w pierwszych 4 meczach nie wygraliśmy ani jednego, mamy 1 punkt i na razie ciężko szukać chyba nadrobienia punktów, ale za to następny mecz gramy z Realem Madryt, więc będzie jeszcze ciężej, żeby zdobyć 3 punkty, więc 4-0 Rudiger, Kylian Mbappe, Vinicius Junior oraz Fran Garcia. No więc w pierwszych 5 meczach nie zdobywamy żadnej wygranej, mamy 1 punkt. Zostały 3 mecze, no więc <laughs> no nie wiem, jesteśmy na ostatnim miejscu chyba. I Newcastle United kontra Lech Poznań, remis, Isak, Isak, Ishak, Ishak oraz Bruno Guimarães, więc tej zawodnik Lecha zdobywa hat-tricka, nawet 4 gole, bo jeszcze w Newcastle jednego strzelił, tylko zapomnieli hamów nazwisko oczywiście dopisać. I nie wiem, dwa ostatnie mecze chyba, tak? Bodo Glimt kontra Lech Poznań, no może tutaj się uda wygrać. Udaje się Ishak oraz Sousa, więc Ishak ma chyba 4 albo 5 bramek już. Zaraz możemy to zweryfikować. No i ostatni mecz, zobaczmy tylko z kim. Z Borussią Dortmund. No więc raczej ciężko, może być o coś więcej. No tutaj jak widzimy nie ma niestety nikogo w topce z Lecha Poznań. No i zobaczymy, jaki wynik będzie w meczu z Borussią Dortmund. Czy będzie to wygrana, czy może jednak przegrana. 3-1 wygrywa Borussia Dortmund, no czyli niestety chyba nie udało się z grupy wyjść. Z grupy, no z ligi nie udało się awansować dokładnie. Które tutaj było miejsce? Było to miejsce 31, 30, na 36, więc no mogło być gorzej. No niektóre drużyny miały na przykład 0 albo 2 punkty. No nie wiem, czy to jest duże pocieszenie, no ale co, zaraz zobaczymy się w ostatniej trzeciej symulacji, no i może tam Lechowi Poznań pójdzie w końcu lepiej. No żeby nie było to... Żeby nie było, to oczywiście źle to przesymulowałem. Kwaraszkelia, Kwaraszkelia, Gurgul oraz João Neves. No i Paris Saint-Germain wygrywa w pierwszym meczu, więc od razu jakaś pomyłka na samym początku. No ale co no. Nic na to nie poradzimy i Barcelona, więc z wysokiego C widzimy, te drużyny się tutaj wylosowały. 2-1, Fermin Lopez, Rashford oraz Kozuba, więc to strzelcy naprawdę zróżnicowani. No ale na razie 0 punktów po dwóch meczach mamy, no i zobaczymy, kto następny się wylosuje. Olympiakos Pireus, no ta drużyna jest słabsza według mnie niż Lech Poznań, więc wypadałoby ten mecz wygrać. No niestety nie tym razem, Andre Horta z golem, więc na 3 mecze Lech nie wygrywa na razie żadnego. No było 8 punktów, było 5, tendencja spadkowa, więc teraz możliwe, że będą 2 punkty, no bo o 3 spadło ostatnio, więc mecz z Bayerem Leverkusen 2-1, Wolmark, Hoffman oraz Walmart, więc jest w końcu wygrana i jakaś nadzieja na awans z fazy oczywiście ligowej. No więc teraz szukamy kolejnego meczu. Klub Bruż kontra Lech Poznań. No też mi się wydaje, że mecz do wygrania.
Remis, Sousa, Skóraś, Ishak oraz Nilsson, więc mamy 4 punkty, czyli już praktycznie tyle samo co w poprzedniej symulacji, o 4 mniej niż w tej pierwszej. No więc teraz, no tutaj jeżeli nie wygramy, to ja już nie widzę przyszłości dla tego zespołu. 2-1 jest wygrana Lejsen, Sousa oraz Walmark, więc jest oficjalnie 7 punktów, więc już pobiliśmy tą środkową drugą symulację i o punkt tylko gorzej niż w tej pierwszej. To był chyba szósty mecz tego co widzę. I teraz gramy z Dynamo Kijów, 22 miejsce Lecha Poznań, no i tutaj wygrana to jest według mnie obowiązek. 2-1 Ishak, Brasko oraz Sousa, więc jest 10 punktów, najlepsza symulacja oczywiście na końcu, 10 punktów, więc już awans jest niemalże pewny. I ostatni mecz ze Sportingiem Lizbona, gramy bez jednego zawodnika, bez Kozubala, więc zobaczymy, czy bez niego uda się wygrać. No niestety Geni oraz Walmark i Nuno Santos. No ale to chyba i tak dało nam wyjście z grupy. Zobaczymy, na kogo trafimy od razu po awansie. Czy będzie to jakaś bardzo mocna drużyna? No jest to Bayern Monachium na sam początek, więc ciekawie. Bez Ishaka jeszcze w pierwszym meczu, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. W pierwszym remis, Palinia oraz Mario G. Nie wiem, kto to jest, czy to jest Mario Götze jakiś, czy ktoś inny, ale jest remis w pierwszym meczu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w rewanżu, czy to będzie szybkie zakończenie symulacji, ale z tym, że najlepiej nam poszło w grupie. Dokładnie Palinia, Pawlowicz, Salamon z czerwoną kartką oraz Harry Kane z golem. No więc co, no odpadamy. Ale chyba scenariusz, kiedy Lech Poznań wychodzi z fazy ligowej i awansuje do tych playoffów, to każdemu by chyba wystarczył, bo to jednak tak jest większe osiągnięcie niż jakiś półfinał Ligi Konferencji, nie obrażając żadnego zespołu, no ale chyba się każdy tutaj ze mną zgodzi, że wolałby swoją drużynę widzieć, która awansuje z fazy ligowej Ligi Mistrzów i gra na przykład z jakimś, nie wiem, na przykład Arsenalem dalej, albo jak to wcześniej z Bayernem Monachium. No a tutaj 3 wygrane, 1 remis, 4 porażki, 10 punktów najwięcej, więc tak tutaj FIFA no, daje predykcję, przynajmniej jak to będzie w symulacji wyglądało, więc dwa razy by się udało wyjść, raz tylko nie, więc to jest naprawdę dobry omen. A ja Wam bardzo dziękuję oczywiście za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, już tak zostawcie łapkę w górę, no i słyszymy się w kolejnych filmach na kanale. Do usłyszenia i cześć.